Yo, witam was serdecznie na nowym spawnie Dragona. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, dzisiaj w piątek o osiemnastej startuje nowa edycja Dragona, słuchajcie, na którą was serdecznie zapraszam. Pracowaliśmy nad nią naprawdę bardzo ciężko i mam nadzieję, że się pojawicie i sami zobaczycie, co tak naprawdę na serwerze się zmieniło. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek dotyczy właśnie kwestii zmian, ponieważ dzisiaj w tym odcinku pokażę wam wszystkie, ale to wszystkie możliwe zmiany, które się pojawiły na Dragonie. Także mam nadzieję, że, że wam się odcinek spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej tego typu filmów, oraz zostawcie suba, bo jeśli to zrobicie w tym momencie, to się wyświetlicie tak lista osób, które w tym momencie widzicie na ekranie. Was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo motywuje, a zawsze jest to powiadomienie chociażby o nowym filmie. Także mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. No i co, bez przedłużania zapraszam was do oglądania zmian. Tylko zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że na samym końcu jest trailer serwera, także oglądajcie do końca. Nara! Przede wszystkim, słuchajcie, na samym początku omówimy plan edycji, ponieważ uważam, że to jest najważniejsze, bynajmniej na samym początku. Standardowo startujemy o godzinie osiemnastej zero zero, no i słuchajcie, utrzymujemy poprzedni plan edycji, czyli od startu edycji do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć będzie obowiązywała, słuchajcie, gra totalnie bez enchantów. Jedynie co będzie można enchantować, to kilofy. Oraz wtedy rozgrywka będzie na same żelazne sety. No i wiadomo, tylko tak naprawdę będzie można enchantować yy, narzędzia. Oczywiście podczas tej właśnie rozgrywki na żelazne sety bez enchantów nie będzie siły jeden na serwerze, ani siły dwa oczywiście. Yy, oraz słuchajcie, będzie obowiązywał na ten moment wtedy yy, inny limit, czyli na czas tych żelaznych setów bez enchantów będzie, obowiązy-, będzie obowiązywał limit jednego koksa, siedmiu refilów oraz trzech pereł. Także weźcie to pod uwagę przy klepie, ponieważ będziecie mieli mniejsze zasoby niż zazwyczaj. A słuchajcie, o godzinie dwudziestej czwartej zero zero, czyli o północy, yy, przełączamy, słuchajcie, przede wszystkim limity, czyli limity wracają do tych starych, włączamy siłę jeden w efektach oraz, słuchajcie, odblokowujemy enchantowanie yy, pełnego całego ekwipunku. Oraz, słuchajcie, o godzinie dwudziestej czwartej zero zero punktualnie yy, zostaną włączone kity oraz premium case'y. Słuchajcie, standardowo żelazne sety z enchantami będą trwały, słuchajcie, do niedzieli dwudziestej drugiej. Po godzinie dwudziestej drugiej w niedzielę włączamy, słuchajcie, standardowo diamentowe sety oraz odblokowujemy siłkę dwa z efektów. A słuchajcie, co do T N T, no to standardowo T N T zostanie włączone dopiero w poniedziałek. To tyle jeśli chodzi o plan edycji, a teraz, słuchajcie, zapraszam was do zmian. Przede wszystkim na samym początku Turbo Drop gildyjny. Na serwerze pojawił się Turbo Drop dla gildii, który jest możliwy do kupna na naszej stronie W W W oraz pod sklep. Działa on w ten sposób, że każda osoba z gildii zabiera jedną sekundę Turbo Dropa, czyli na przykład posiadasz, y, pięciu członków gildii i kupujesz Turbo Drop na okres dwudziestu sekund. dwudziestosekundowy Turbo Drop w przypadku pięciu graczy online zostanie zużyty w ciągu czterech sekund.
A teraz słuchajcie, coś co totalnie rozwali wam mózgi, tylko słuchajcie, żeby to wam pokazać, muszę przejść na naszą stronę W W W. Jak dobrze wiecie, na naszej stronie mogliście znaleźć mapę sektorów i teraz została ona bardzo ulepszona. Otóż słuchajcie, odświeża się automatycznie, czyli teraz będziecie widzieli aktualną mapę całego świata. Wcześniej, słuchajcie, to tak nie było. Wcześniej w sumie była wygenerowana mapa, raz była wrzucona i w sumie ona nigdy nie była aktualizowana. Teraz jest aktualizowana co trzy godziny i pokazuje, słuchajcie, w postaci liderów główek dokładne koordynaty gildii, które włączą sobie właśnie y, taką opcję koordynatów na serwerze. A teraz słuchajcie, by wam pokazać kolejną zmianę, musimy przejść do poczekalni. Poczekalnia została rozbudowana o zaawansowany scoreboard, który jest widoczny po prawej stronie ekranu. Są tam zawarte takie informacje jak ilość graczy będących w kolejce z podziałem na rangi, szacowany czas teleportacji na serwer i aktualna prędkość przenoszenia. Dodatkowo została polepszona optymalizacja poczekalni, dzięki temu nie powinno dochodzić do sytuacji, w której przy większym przeciążeniu rozłączy oczekujących graczy bądź będzie bardzo zamulało muzykę. Teraz słuchajcie, muzyka powinna być płynna, tak samo jak stabilność całego sektora poczekalni. A teraz słuchajcie, przechodzimy do takich pomniejszych zmian, e, także bądźcie czujni, ponieważ będziemy bardzo szybko lecieli z tymi zmianami, e, tak po prostu by nie zamulać w odcinku, e, także weźcie, teraz się lepiej zamieńcie w słuch, bo <laughs> jeśli nie słuchaliście, to teraz musicie, bo inaczej przegapicie zmiany. T P A pomiędzy sektorami zostało naprawione i od teraz zawsze będzie T P A na odpowiedniego spawna. Komenda pomoc została zaktualizowana i skończona. Błędy na wersji jeden dziewięć i powyżej zostały naprawione. Nie było widać paska smoka i były inne pomniejsze błędy, na przykład z jakimś tam antycheatem, że ludzie po prostu grający na wersji powyżej jeden dziewięć no byli podejrzewani często o cheaty. Na tabulatorze dodaliśmy licznik asyst y, obok zabójstw oraz zupgrade'owaliśmy wszystkie miejsca, które zbierają statystyki, czyli, czyli tak naprawdę gildie oraz informacje o graczu. Błąd z cofaniem spowodowany punchowaniem się został naprawiony. Od teraz, gdy napisze się jakąś wiadomość, wyświetli się ona również nad głową i będzie za nami podążała przez kilka sekund. Zostały usunięte literówki oraz błędne informacje z niektórych wiadomości. Zostały usunięte jeziorka lawy, wody i oceany z mapy i teraz na całą długość i szerokość mapa będzie wyglądała tak, jak się teraz prezentuje. Zablokowano stawianie śniegu podczas walki, bo ludzie to wykorzystywali do obchodzenia limitu śnieżek. Dodano osobną informację, gdy nie można wysłać wiadomości do gracza, który ignoruje każdego. Dodano uprawnienie do kopania piasku, jest to teraz jedno uprawnienie jako kopanie obsydianu, bedrocka i piasku. Naprawiono ścinki na sektorze teparkowym, y, które występowały raz na jakiś czas. Zostały zaktualizowane opisy wszystkich usług na naszej stronie W W W. Cena jump boosta w efektach została podwójnie zwiększona. Dodane zostały śnieżki oraz wędki do sklepu. Buty w zestawie dla swagerów zostały podmienione nowymi y, butami z efektem szybkiego chodzenia po wodzie, a te, które były u swagerów, zostały przeniesione do N P C ta. Zwiększyliśmy liczbę posiadanych bloków emeraldów w schowku, o jeden stack. Zwiększyliśmy cenę i trudność pozyskiwania rzucaków. Dodaliśmy zestaw klepacza do sklepu jako gotowy i tańszy zestaw z przedmiotami niezbędnymi na klepę. Wykluczyliśmy możliwość obejścia cooldownu w wpisywaniu komend podczas rzucania pereł w kamieniu. To będzie wszystko, jeśli chodzi o zmiany. Mam nadzieję, że wam się podobała jakaś zmiana. Jeśli tak, dajcie znać o tym w komentarzu. Teraz was zapraszam do obejrzenia trailera.